Ahoj przygodo, ja jestem Steven, a to jest kanał Na gitarze po udarze. <laughs> Żona się śmieje ze mnie, robi śniadanie, pyszną jajeczniczkę. Mówi zjedz, będziesz miał więcej werwy, tylko czy więcej werwy rzeczywiście będzie dzisiaj przy takiej pogodzie, która nas nie rozpieszcza udarowców, bo to głowa ciśnie, noga nie domaga, ręka się trzęsie, zależy kto co miał. A poczucie jakiejś tam zdrowotności też jest ważne, a dzisiaj dzień pełen werwy mamy, jakieś do pozałatwiania rzeczy, zrobimy sobie vloga. Jedziemy do tak zwanego domu handlowego. Zobaczymy, co z tego będzie, bo to był kiedyś wielki handel. Potem wszystkich umieścili w jednym dużym domu handlowym i zobaczymy, jak tam światło, ile ludzi. I zobaczymy, co z tego będzie. Będę po drodze nagrywał. Raz będzie w pionie, raz w poziomie. Pogoda nie rozpieszcza, bo też nie jest za fajnie na tym placu. Kil- w kilka dni nocnych zmian to też dało o sobie znać. No i co? I w tym tygodniu nic nie nagrałem, więc to będzie pierwsze nagranie z tego tygodnia. Zobaczymy, jak z tego będzie. Także no, będziemy się widzieli po drodze i tyle. No, także my już gotowi. Znowu zaczęło padać. Także widzimy się na miejscu. Ahoj przygodo! No i dojechaliśmy. No i coś, co biorę zawsze ze sobą w takie miejsca, to jest moja ulubiona laseczka. Nie po to, żeby pokazać, jak człowiek jest chory, tylko po to, żeby ludzie mieli informację, że idzie osoba niepełnosprawna i żeby mnie omijali szerokim łukiem. No, także jesteśmy już w środku. Żona poszła wybierać jakieś przepiękne suknie. Nawet nie ma tak źle. Nawet nie ma takiego hałasu, jest mniej ludzi. Chyba dlatego, że jest przed obiadem, więc jest spokojnie. Chociaż i tak ludzie nie zważają uwagi na laski, bo idą, trącają. Ta laska miała być po to, żeby ludzie widzieli, że jest człowiek o niepełnosprawności, a się okazuje, że dupa tak naprawdę. Więc różnie to bywa. Będzie widać? Będzie coś tam widać. No i my już po zakupach wracamy do domu.
Trochę było ciężko, bo w głowie się zakręciło. Ale ile? Dwie godziny? Dwie, dwie godziny jakoś tak. Ja się obkupiłem, żona się obkupiła. A resztę spostrzeżeń, jak ludzie, jak to wszystko wyglądało, to już w domu na spokojnie. Także dzisiaj koniec Ahoj przygoda. Potem to zmontujemy. Tak czy nie? Tak, żona kiwie, że tak. Że zmontujemy, ona będzie kodowała, a ja będę sobie montował. Jeszcze coś tam dogram. To na razie. No i co? Nawet nie było tak źle na tych zakupach, powiem wam. Yy, chociaż gdy weszliśmy do środka, do tego domu handlowego, z automatu noga <laughs> zesztywniała i zacząłem bardziej kuśtykać. Noga troszeczkę zaczęła drżeć. Pewnie to kwestia tego, że wiecie, dość sporo ludzi, nowe miejsce, nowe możliwości. A ludzie też niezbyt sympatyczni, bo jak szedłem naprzeciwko kogoś, to ten ktoś oczekiwał, że ja się odsunę w ogóle, mając laskę. Taka moda teraz chyba, że to ludzie niepełnosprawni mają ustępywać miejsca tym sprawnym, więc to też tak troszeczkę dziwnie. No ale za to miałem swoje pięć minut, to się pochwalę, bo będąc miłym można bardzo łatwo zgasić człowieka, który lustruje, bo idą, gapią się na bezczelnego i to wcale nie jest miłe ani sympatyczne. I stoi taki pan, się patrzy i patrzy i patrzy, ja do niego w końcu mówię, dzień dobry. On nic. Ja mówię, dzień dobry panu. A, dzień dobry, dzień dobry, odpowiedział. Ja mówię, nie poznaje mnie pan? On mówi, nie, nie poznaję pana. Na pewno, mówię, niech pan sobie przypomni. Mówi, nie. Ja mówię, a szkoda, to może następnym razem pan sobie przypomni, skąd mnie pan zna. No i przestał się patrzeć. I takim miłym sposobem można sprawić, że człowiek bezczelnie się przestanie już patrzeć i będzie łeb w drugą stronę odwracał. No to wiecie, trochę taka lekka przesada. A tym bardziej, że nie byłem tam sam, była tam też inna osoba jakaś taka, no i to ludzie strasznie tak patrzą. Nie wiadomo po co ani dlaczego. No ale nic. Także pogoda nie dopisuje. My po udarze się źle czujemy wtedy. A no i głowa, wiadomo. Nie dość, że duszno, to głowa zaczęła boleć. Tam ze dwa razy się zakręciło w głowie, to trzeba było sobie troszeczkę dychnąć, spuścić głowę na dół, usiąść na ławeczce, poczekać, aż żona zrobi swoje. No i potem jakoś przestało. Wyszliśmy, trochę więcej powietrza człowiek nabrał, od razu lepiej. Także nie było tragedii jakiejś tam. A wiadomo, że zawsze mogłoby, że zawsze mogło być gorzej. Mam nadzieję, że się trzymiecie w zdrowiu. Pozdrawiam nowych subskrybentów, bo wiem, że tam wpadło nowych do pooglądania kanału, z czego się bardzo cieszę. I co? Widzimy się następnym razem. Nagram następny odcinek. Ahoj przygodo. Także trzymcie się, niekoniecznie balkonika. Miłego dnia.